Witajcie. Jest koniec grudnia, temperatura trzy stopnie na plusie w dzień. I tak jest praktycznie codziennie. W nocy minus jeden, zero, dwa. Bywało i cieplej. I przesadzamy derenia, ratujemy go. Spójrzcie, jak wygląda, ile ma porostów, jakby mchu na sobie. Ten dereń jest to dereń żółto-owocowy. W tej chwili nie pamiętam, czy to jest Alosza, czy to jest odmiana Nieżnej. W każdym razie w dwa tysiące dziewiętnastym roku został kupiony wraz z kilkoma innymi dereniami i posadzony u mojej mamy na działce. Nie rósł na stanowisku słonecznym. Niestety wygląda tak, jak wygląda. Tam są piachy. Jest niepodlewany wręcz, bo wodę używa się tam do tego, co jest najważniejsze. A w tym roku susza była przeokrutna. dwa tysiące dziewiętnasty zakupiony. Mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty. Czyli pięć lat męczy się. Czas zabrać go, przesadzić. Może jeszcze coś z niego będzie. A myślę, że będzie jak najbardziej, gdyż tu jest jego kolega. Korałowej Marka. Tak nazywa się odmiana. Ta sama sytuacja była, tylko on nie był w takim stanie, jak ten przed chwilką pokazany. Ten dereń przesadzony dwa lata temu został. Wystrzelił niesamowicie. Ale po czym wystrzelił? Po tym, jak odcięłam jemu dziczkę, czyli podkładkę, na której był zaszczepiony. I także dwa tysiące dziewiętnasty rok. Tu spójrzcie, również ta sama sytuacja. Dwa lata temu przesadzone zostały te dwa derenie żółtoowocowe. Flava, odmiana Jantarnyj. Spójrzcie, jak ruszyły ze wzrostem. Tu jest mega, mega słoneczne miejsce. Zresztą tamte derenie również takie miejsce miały, ale rosły co nieco pod drzewami. Może korzenie drzew, ale to nie, raczej nie. Także posadzimy, przesadzimy tego, którego przywieźliśmy. Może będzie jeszcze coś z niego. Dereni mamy jedenaście lub dwanaście. I jeszcze spójrzcie, mam odmianę o nazwie Starokijewskiej. Ten rósł na ogródku. Tam jest dużo mchu, jest cień, półcień. Przesadziliśmy go też dwa lata temu. I Odchorował. Już myśleliśmy, że nic z niego nie będzie. Ale, ale dał radę. Tu też nornice, karczowniki, pewnie diabli wiedzą, co jeszcze grasują. Może też korzonki mu podgryzały, które nie zdążyły się zakorzenić, ale to moje przypuszczenia, może. W każdym razie Starokijewski wyda na pewno owoce w dwa tysiące dwudziestym piątym. A jest to odmiana o bardzo dużych, bardzo słodkich, pysznych owocach. Ekstra. I ten dereń, którego przywieźliśmy, zostanie posadzony w tym miejscu. Obornik naturalny, koński. Spójrzcie, z taką bryłą ziemi, to w takiej starej torbie, która się już rozwala, przywieźliśmy. Powinien dołek być odpowiedniej wielkości. Taka bida, ale będzie żyła. Okej, dołek wodą oblejemy. No niesamowite też piachy w tamtej lokalizacji mm, są. A tym bardziej jak nie podlewane, no to wiecie, tylko tak, słoneczne stanowisko, skąd te porosty? Tylko na tym egzemplarzu. Aż takie, bo pozostał jeszcze jeden, którego raczej nie weźmiemy. To jest woda z wlana do nawozu końskiego, jeszcze takiego nieprzerobionego. A zachęcam Państwa, żebyście kupowali derenie jadalne. Mnóstwo jest odmian, są też dzikie, takie naturalne, czyli cornus nas, cornus nas. Z nich najwięcej soku jest. Możecie Państwo też zajrzeć na stronę na YouTubie Arboretum w Bolestraszycach. Tam co roku od wielu lat jest organizowany we wrześniu Festiwal Derenia. No, tłumy dzikie, obce języki. Jest to, no mówię, dla pasjonatów tego drzewka, tych owoców miejsce, gdzie można spotkać się, pogadać właśnie o tym, popróbować, degustacja, prelekcje Arboretum w, w Bolestraszycach. Niedaleko Przemyśla. Jest kilka filmów zapodanych. Dobra, pozdrawiam.